Cześć, witajcie. Jestem zmęczona, właśnie wstałam. Na dworze jest minus trzy. My jedziemy z Laloniem na pierwszy spacer, bo ja już z nią nie chodzę, ja z nią jeżdżę w tej chwili. Ja już z nią jeżdżę, ponieważ ranne moje wychodzenie jest tak męczące dla mnie, że znalazłam lepszy sposób wyjazdu. Po prostu wsiadam w samochód, jadę pięćdziesiąt metrów, no może nie pięćdziesiąt, troszeczkę więcej. Fajnie, bo śnieg jest, można poszarżować. I, i po prostu ona biegnie jakieś trzy kilometry, także to dużo lepiej jest dla niej. No i dla mnie, bo ja nie muszę wychodzić. Fajnie, w końcu spadł ten śnieg, upragniony, wyczekany. Mamy grudzień, miało być śnieg, śniegowe. Miały być święta bez śniegu, a jednak troszeczkę śniegu jest, ale wiecie, to jest Islandia. I tak do końca to nie wiadomo jeszcze, co będzie jutro, bo może się wszystko ładnie nam stopić i po prostu nie będzie już śniegu w ogóle. Ale z tego, co patrzyłam, mówiłam na tej mapie, tam to ma być, ma być, e, ma być jakiś śnieg. Jestem, pff, naprawdę, tak mi się spać chce. W tej chwili są to najkrótsze dni w roku, także jeszcze dosłownie parę dni, kurczę, nie wiem, który dzisiaj jest, o, dwudziesty chyba. Chyba dwudziesty dziś jest wtorek, tak. Straciłam rachubę czasu. Wiem, że jutro pojadę sobie, odbiorę polski paszport, bo już jest gotowy od tygodnia w ambasadzie, bo niestety ambasada jest czynna raz w tygodniu, tylko od piętnastej do osiemnastej, a reszta jest od dziewiątej do dwunastej. Także mi nie odpowiada taki poranek. Zresztą widać dlaczego. I tu nasze dziury, jak ser szwajcarski. Boże, już ich nawet nie widać, śnieg przysypał w nocy. <laughs> A w czwartek idę do lekarza. Wow, ale wjechałam w dziurę. Huu, ale była. Dobra. Trzeba sobie kupić jeden samochód Jeepa chyba. <laughs> Laloneczku. No, wyskakuj, wyskakuj. Hop. I joga stopa. Oj, oj, oj. No, śnieg jest, pies gotowy, pies zwarty i gotowy. Fajnie, bo ona tutaj stoi i czeka. W dziurę wjechałam, bo kamerę trzymałam. <laughs> Wczoraj znalazłam taką reklamówkę ze sklepu. Patrzę, ta reklamówka tam dalej jest. I ona zaraz do tej siatki pewnie poleci. I już wyrwała do niej, już poleciała do niej. No zobaczcie, zobaczcie, co za pies. O, tu można tak się zatrzymywać, nie?
O, muszę tak to przestawić troszeczkę. O, widzicie? I już znalazła reklamówę. Także ten, yy, no. Także już będzie biegła z siatką, znając życie. O, tak ją ustawię. Co ona w tej siatce ma? Już, chodź tu. Jedziemy. Ani siku nie poleci. Ani nic, tylko ze starą siatą będzie biec. Co za pies okropny, fuj. No, obrzydliwa jest. Ktoś wyrzucił śmieci, wiecie, gdzieś tam. A ona to zgniłe takie obleśnictwo bierze ze sobą. I cała zadowolona jest, to jest najlepsze. Pies jest cały zadowolony. Zobaczcie. Ją tylko do sklepu brać. Do sklepu brać tego psa i będzie siatki nosić i będzie cała zadowolona. I cały czas myślę teraz, jak z tej siatki się jej pozbyć. Hmm, trzeba byłoby coś wymyśleć. Na razie nic mi do głowy nie przychodzi. Tam jest samochód, czyli jest szansa, że tam jest jeszcze jeden pies. Pies bez siatki bynajmniej i być może ona straci... No chodź, chodź, zostaw tę siatkę, chodź. Ale ona taka głupia nie jest. No, już po siatkę wróciła. No. Jest po prostu mądry pies i niestety teraz ma swoją siatkę. I ja będę musiała coś wymyślić, jakieś zastępstwo tej siatki. Fuj, aż cieknie z tej siatki. Okropna jesteś, Katla, wiesz? Fuj. Potem do mnie przychodzisz się tutaj przytulać. No, i zobaczcie, jaki piękny jest w ogóle. Już nie wiem, czy to zachód słońca jest, bo ja dopiero wstałam. Jest godzina jedenasta pięćdziesiąt sześć w tej chwili. Jest godzina jedenasta pięćdziesiąt sześć i mamy po prostu, nie wiem, to już chyba zachód słońca <laughs> jest. Śmiesznie, śmiesznie. O godzinie czternastej wczoraj już było ciemno. No, ona już wie, gdzie my idziemy. No weź tę siatkę zostaw. Jakby to teraz zapakować? Jakby ją zapakować? Jakby ją zapakować? Ona zaraz do tej siatki będzie urywać się, bo niestety spróbuję najechać na tę siatkę. Kurde, metra mi brakuje, centymetra mi brakuje. Jest! Mam to gówno. Dobra, o! Widzicie, i tak to jest. Z psem. Mam tę moją siatkę obleśną w samochodzie. Nie wiem, co jest w tej siatce, zobaczymy. W każdym bądź razie, w każdym bądź razie udało mi się ją przechwycić i to jest uff, prawie niemożliwa rzecz do wykonania. No, zaraz, nie wiem, czy ona już była na drugą potrzebę, czy nie, robiła kupę, czy nie. Chodź tu, Katla. No, Katla, nie ma twojej siatki, ale masz tutaj cukierka, tak, masz, żebyś wiedziała, ci się tam dobrze kojarzy, cała morda w śniegu. <laughs> Pięknie wyglądam, wiem. <laughs> Jedziemy dalej. Zgasł mi samochód, bo nogę zdjęłam. O, zapomniała już myśli o siatce. A zaraz znajdzie następną. Zaraz znajdzie następną, bo to tam właśnie, gdzie jest, yy, te kontenery tam stoją, gdzie ja zawsze jadę. Tam straż pożarna co jakiś czas robi jakieś ćwiczenia. I parę dni temu oni byli. Ja akurat kamery nie miałam. Patrzcie sobie na drogę dalej. E, ja akurat kamery nie miałam. I po prostu nie widziałam, e, jak to się nazywa. No, nie widziałam, Boże, co ja też chrzanię. Chciałam nagrać, jak oni tam byli, ale w sumie nic takiego nie było, bo tylko był wóz strażacki i, i tyle, nie? Także tyle, co bym wam nagrała, to był wóz strażacki, ale oni czasami coś tu palą. Tak jakby opony palili, oni może tu ćwiczą i po prostu coś zostawili w tej siatce, no. Widzicie. Pies pobiegł, zobaczcie, jaka piękna pogoda w ogóle jest. Te góry przepięknie wyglądają w tej chwili. Zrobiła się w końcu nasza zima islandzka. A ja się próbuję dobudzić. No, pies już tam gdzieś wszystko sobie wywącha. Ona, mówię, zadowolona jest, bo zobaczcie, ile czasu mi zajmuje, żeby tutaj w sumie to objechać. Chwilę mi zajmuje. Tam dalej nie pojadę, bo nie można. Tam już po prostu samochodem bym rozwaliła samochód albo zawiesiła się. Najpierw było błoto, teraz jest przymrożone wszystko. A z kolei, a z kolei tam dalej już jest znak, że nie można samochodami jeździć. No, piękny śnieżek jest, bardzo mi się podoba, tak fajnie, czyściutko, ładnie wygląda, aczkolwiek teraz nie widzę, gdzie są te wszystkie dziury i tak jadę i widzicie, wpadłam dzisiaj w taką wielką dziurę. E, nie jest źle, tyle że mówię, ta Toyota jest niska i po prostu troszeczkę bardziej było to czuć. A my dzisiaj nie mamy jakichś większych planów na dzisiaj. Zrobiłam już drugi sweterek i czapeczkę teraz robię dla małego. I wam pokażę to niedługo. Po prostu jest tak złe oświetlenie, że po prostu naprawdę tak słabo widać u mnie w domu. Zresztą wiecie, ja nie mieszkam od strony południowej, tylko od strony wschodniej i po prostu ciemno jest cały dzień. A przyznam się, że wam jeszcze do tego, że jak jest tak ciemno, bo w ogóle słońca nie ma, dzisiaj coś tam będzie, to ja w ogóle nie odsłaniam okien, bo nie ma sensu po prostu. No nie ma sensu, wstaję, jest ciemno i za dwie godziny znowu zasłaniam okna, także nie zasłaniam, o, nie odsłaniam okien. I nawet jak odsłaniam te okna, to i tak światło nie było wystarczająco fajne do, do tego, żeby nagrać film o moich swetrach, więc jeszcze tak sobie czekam. Ale skończyłam prawie, już skończyłam ten mój sweter pomarańczowy, co wam pokazywałam jakiś czas temu. I teraz y, pracuję nad sweterek, y, skończyłam taki dla malutkiego naszego robaczka, który będzie miał jutro, nie, w czwartek, dwa latka.
E, mojego brata syn. I dla Aleksa właśnie skoń- robię ten sweterek. A z kolei y, zostało bardzo dużo wełny, bo w przepisie tak podali, że tyle tych wełen miało być, że po prostu y, ja wzięłam i stwierdziłam, jeszcze czapeczka, tam jest przepis na czapeczkę, można czapeczkę zrobić, więc młody będzie miał czapkę. Problem jest taki, że ta wełna gryzie i nie wiem, jak po prostu on z tą czapką, yy, po prostu będzie mu ta czapka pasowała, także jeszcze trzeba będzie podszyć polar. I pod sweter też trzeba będzie podszyć jakoś polar w pewnych miejscach takich, bo po prostu, żeby go nie drapało, żeby się młody nam nie zraził do islandzkiego swetra, bo jednak jak się zrazi, to nie będzie ich w ogóle chciał przez dłuższy czas, ojej, oj, przez dłuższy czas nie będzie chciał ich nosić. Pewnie jak będzie dorosły, dopiero by chciał nosić, ale ten, to tak po prostu trzeba będzie to ładnie podszyć i fajnie mu zrobić. No, pies, biegaj sobie, tak, super, no. Widzicie, taki dzionek dzisiaj. Tyle wam do dzisiaj wam powiem. O, tak wam powiem, to wam powiem. Jak już powiem, to wam powiem, tak. I co wam chcę powiedzieć? Pokażę wam jeszcze się na chwilę. Tu mam nawet lepszy moment, moment, możliwość trzymania kamery, bo tutaj taki drążek wystaje ze statywu do kręcenia tym statywem. Um, co wam chcę powiedzieć? To, że jadę do domu i po prostu y, dzisiaj mam relaks. Myśmy już wszystko na święta kupiły, co trzeba zrobić, y, ale my świąt nie robimy w tym roku. Po prostu w sensie takim naprawdę ani się nie chce, ani po tej przeprowadzce, gdzie moja mama się przeprowadziła do mnie, po prostu jest, jest taki bałagan cały czas w mieszkaniu, nie możemy tego w ogóle ogarnąć, bo nikomu nic się nie chce. Um, kupiłyśmy dwie komody, teraz trzeba po prostu z tymi kartonami tam walczyć, poprzesuwać to wszystko, mi się nie chce. Byłam chora i tak dalej, dopiero teraz zaczynam do siebie dochodzić. A także po prostu na kolację wigilijną idziemy do mojego brata, a po prostu e, nic nie będziemy robić. Ja sobie kupiłam taką fajną szynę, e, baranią oczywiście. Moja mama kupiła inną szynę, świniową szynę, bo ona lubi taką świniową, polędwiczkową szynę. Tu też jest bardzo popularna ta szyna. I będziemy sobie, patrzę, ile mi zostało czasu do nagrywania, sześć minut, ok, jeszcze mogę pogadać. Um, te, te szyny to są takie, pies, idź stąd. Hamburger hryggur to jest taka właśnie z kością lub bez kości można kupić, taka właśnie jak nasza polędwica sopocka, coś. Może nie polędwica sopocka, ale taka bardzo fajna, taka, nie wiem, wiecie, wiecie, nie wiem, taka polędwica.
A ja z kolei kupiłam taką szynkę, taką kulkę, to jest związane, to się parzy w sumie w wodzie, nie gotuje, tylko to się parzy. Pięknie, śliczna moja laseczka. I, e, i to po prostu się później e, je na ciepło z sosem, o dziury, z sosem e, robionym, to się nazywa biały sos, kwit sosa. I sos to jest zwykły beszamel i do niego z, z pół szklanki cukru trzeba wrzucić. I wam powiem, że to jest tak dobre, to po prostu bardzo dobre jest. A tą hamburgerhryggur, czyli tą polędwicę właśnie taką, to oni tutaj pieką to i to jest też z takim karmelowym sosem i oczywiście do tego są ziemniaczki na słodko z cukrem podane. Także to tak wygląda, a my będziemy jeść na pewno nasz polski barszczyk, także to bez barszczyku by się nie mogło obejść, obejść, obejść. E, My u mnie musi być zawsze barszcz i musi być grzybowa, a, no i pierogi, ale wiadomo, z pierogami nikomu się nie chce w tym roku lepić, to ja nie wiem, czy będą te pierogi, czy ich nie będzie, bo ja mam stół zajęty, na którym bym mogła robić pierogi już od, no idź stąd, spod samochodu. Od ponad miesiąca stół jest cały zastawiony, nie można się do niego dostać, bo trzeba było wystawić regał, regał już jest wystawiony. No i się pochorowałyśmy, żeby to wszystko pochować, widzicie, i tak to jest. Także te święta są jak są, to pies wyjdź mi spod samochodu. Tak ona tak lubi prowadzić przed tym samochodem. Szkoda, że ona nie rozumie, że można w nią wjechać. A, no, dobra, słuchajcie, to byłoby na tyle. Ja wam życzę miłego dzioneczka. Mam nadzieję, że wam podobał się taki vlog, vlogas, to będzie vlogas, u mnie będą vlogasy, wiecie, u mnie będą vlogasy, tak, u mnie będą vlogasy, te vlogmasy, vlogsrasy, to, to jest debilne, po prostu sorry, ale to jest debilne, bo po prostu jedna osoba coś zarzuci, a pięćdziesiąt tysięcy robi to samo, co ta osoba robi i po prostu ja wam mówię od razu, to jest głupie, <laughs> głupie jak but i po prostu bądźcie sobą i pamiętajcie, nie naśladujcie nikogo, chyba że ta osoba robi na tyle dobrze, że po prostu fajnie taką osobę naśladować, a na przykład mnie. A wiecie, po prostu pamiętajcie jedno, bądźcie sobą, nie patrzcie to, co robi tłum, bo to do niczego nie prowadzi, po prostu to jest śmieszne czasami, to się robi po prostu głupie. Także u mnie mój był vlogas i to jest mój vlogas, autorski, prywatny, nie naśladujący nikogo. Także dobra, trzymajcie się, bo mi się zaraz czas skończy gadania, pierdzielenia i mam nadzieję, że wam się dobrze słuchało i pozdrawiam was, na razie, cześć!